Dzisiaj zrobimy klockowe porządki. Część mojej kolekcji zestawów LEGO będzie musiała gdzieś zniknąć. Będę chciał tutaj dokonać takich konkretnych zmian, no bo jak widzicie, tutaj i tak jest już wszystko poprzewracane, wymieszane. Tutaj są niby zestawy z LEGO City, no tutaj zestawy z LEGO Ninjago, no ale to po prostu wygląda nie najlepiej, więc trzeba to jakoś posprzątać. No i chciałbym, żeby tutaj stały takie bardziej reprezentatywne zestawy, bo to też będzie mi służyło jako tło. Tło do moich filmów. Na razie coś pokombinujemy na tych dwóch półkach. No od dołu, no to to będzie trzecia i czwarta półka. No i te zestawy moglibyśmy przełożyć na przykład tutaj, tu jest nadal mnóstwo wolnego miejsca, bo no tutaj jest jakby już przygotowane miejsce pod modulary. No jeden modular mam niezłożony, jest to księgarnia z 2020 roku, no ale na razie tutaj nic nie stoi, więc na jakiś czas można to wszystko przenieść. Albo spakować te zestawy do jakiegoś kartonu na jakiś czas. No wydaje mi się, że to też byłoby rozsądne, bo tego wszystkiego jest już za dużo. Ja już serio siłą rzeczy nie mam gdzie dawać tych zestawów, więc wydaje mi się, że chyba takim najrozsądniejszym rozwiązaniem to będzie część zestawów przenieść tutaj, a część zapakować do jakiegoś pudła po prostu, kontenera. Przeszukałem szafy i nie mam żadnego wolnego kontenera, więc najpierw musimy iść kupić kontener. Jesteśmy w Pepco. No jakiegoś mega dużego wyboru tu nie ma, jeśli chodzi o te pudła, ale może nie wiem, weźmiemy to, bo już jedno takie mam i jest wystarczające. Choć jeszcze zastanawiam się nad tym, ale to może nie. Lepiej wezmę to po prostu, bo to ma pokrywkę. No to lecimy z tym. Ale kurz. <laughs> Będzie trzeba to zaraz przetrzeć. Jak widzicie, jest tego naprawdę sporo. Na szybko jeszcze przetarłem te zestawy, no bo jednak tego kurzu było dość sporo. Zresztą przed chwilą widzieliście, jak to wyglądało na samej półce. Teraz przeniesiemy te no, główne budynki, czyli Zamek Zapomnianego Cesarza i Świątynię Bezkresnego Oceanu, coś morza, już nie pamiętam, jak ona się nawet nazywa, bo to już ten sezon 15, bo to zestaw z 15 sezonu, już sezon 15 miał swoją premierę w 2021 roku. Oczywiście są to zestawy z LEGO Ninjago. Dobra, to co, zaczniemy może od no może od tej świątyni, bo wydaje mi się, że ją będzie najłatwiej umieścić. Dobra, niech będzie tak.
Później damy sobie tu. No teraz to może weźmiemy ten zamek zapomnianego cesarza. Jego zawsze można jakoś tak dać sobie spróbować złożyć. Kurde, nie wiem jak to zrobić. Może tak lepiej? Czy wejdzie? Nie. Musimy jednak zrobić małe przemeblowanie. Ile tu kurzu zostało? Dobra. O, no i teraz to jakoś mniej więcej wchodzi. No powiedzmy, dobra. Później damy sobie... Ale mało miejsca. Dobra. Przestawiłem to, bo się trochę więcej miejsca zrobiło. No i teraz ten garmatron byśmy zapakowali. Tylko jak to zrobić? A, dobra. Przełożymy to tu. Trudno, to się pewnie i tak wszystko tutaj trochę rozwali, ale no nie mam lepszego rozwiązania. A miejsca naprawdę brakuje, więc to na razie sobie tu pochowamy. Damy tu jeszcze, później tu. Okej, no i są jeszcze figurki. Figurki też powrzucam, to będę się później martwił najwyżej. Kurczę, liczyłem, że to jedno pudło to starczy mi na dwie półki. Ale najwyraźniej się nie uda. Dobra, trudno, będę później się zastanawiał. Teraz tak, to damy tu, to damy tu. Ja cię, to już wszystko zostało w ogóle wymieszane. Dajcie spokój, ile tego jest. Wszystko wymieszane. No dobra, będę później się zastanawiał i porządkował to. Załadowane aż po brzegi. Teraz sprawdźmy, czy uda się domknąć. No, powiedzmy, jak już tak na siłę wciskam, to nawet. Dobra. Jest okej. Udało się. Trochę mogłem lepiej to miejsce zagospodarować, bo tu jest na przykład taka duża luka i pewnie jeszcze by jakiś, nie wiem, samochodzik wszedł. Ale no jeszcze udało mi się tak z połowy zestawów ściągnąć z tej drugiej półki. Tutaj jak widzicie się od razu miejsce zrobiło. Oczywiście no to trzeba też tutaj przetrzeć, no bo jest kurzu mnóstwo. No ale zrobiło się trochę tego miejsca wolnego, aczkolwiek no liczyłem, że te zestawy również zmieszczą się tutaj. No ale i tak tragedii nie ma. Teraz tak, zdejmiemy sobie zestaw Lego Ideas sam w domu, no bo zbliżają się święta. Miejsce przygotowane, to już sobie tutaj położymy ten zestaw. O, idealnie. No, powiedzmy, że chyba tak mniej więcej może być. Myślę, że też fajnie będzie się prezentował zestaw przedstawiający maszynę do gum, którą dostałem do przetestowania od firmy Pantazy. Tak to teraz wygląda. No jedyny problem jest taki, że to zadaszenie jakby tego pojemnika na Kulki, w których w środku znajdują się mini konstrukcje albo też jakieś teksty motywacyjne, no to no, niestety już się tu nie mieści. Więc na razie tu nie ma żadnego zadaszenia do tej kuli. Coś muszę wymyśleć, ale myślę, że wygląda to ciekawie. Tak mi się wydaje. Zresztą dajcie znać w sekcji komentarzy, czy takie ułożenie może być. Tą półkę, no to już może jak skończę nagrywać film, będę się zastanawiał, co z tymi zestawami zrobić. Może dokupię jeszcze po prostu drugi kontener. Na razie wygląda to w ten sposób. Jeszcze w grę wchodzi właśnie taka choinka. I chyba wam w ogóle nie pokazywałem, że kupiłem ten zestaw ostatnio. Ostatnio, no chyba gdzieś na początku listopada coś takiego. Była fajna promocja na ten zestaw. No i fajnie jakby gdzieś jeszcze tutaj się zmieściła ta choinka, choć w sumie nie wiem, jak ona jest wysoka, bo pudło się nie mieści generalnie, tak, patrzcie. Karton tu nie wchodzi. No, ale no zobaczymy, zobaczymy. Złożę za niedługo ten zestaw i myślę, że dobrze się to będzie prezentowało, zwłaszcza obok Kevina. Będziemy już powoli kończyć, bo jeszcze muszę zmontować ten odcinek. Ostatnio mam tak mało czasu, studia, praca i jeszcze wiele innych aktywności. I no trudno jest to wszystko ze sobą pogodzić, co zresztą pewnie widać po mojej regularności, bo no ostatnio jakoś mega dużo filmów na moim kanale się nie pojawia, ale postaram wam się to zrekompensować w grudniu, wtedy powinno być więcej filmów i to też będą naprawdę bardzo ciekawe projekty, nawet bym powiedział. No i w sumie to chyba tyle mam wam na ten moment do powiedzenia. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, co sądzicie o tym materiale, czy podobają wam się zmiany, jakie tutaj powoli zachodzą. No i pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod tym materiałem oraz o zasubskrybowaniu mojego kanału, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!